Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passeth by.
Hej, witajcie z kąta naszego w domu. Witajcie pierwszego grudnia. Witajcie chorobowo, bo trochę, trochę się nam może nie pogorszyło jakoś bardzo, ale Asia w nocy miała, miała e, e, ciężką noc, nie spała. Jak Asia nie śpi i mało je, to już jest źle. <laughs> Więc dzisiaj odwołaliśmy. Czy po Nurofenie jej przeszło? Cześć misiaczku. Po Nurofenie jej przeszło wszystko. E, więc teoretycznie ktoś by powiedział, no mogłaś jechać, nie? No ale jakby wiemy, o co chodzi, nie? Ja, ja nie jestem taka i myślę, że <laughs> myślę, że nie powinno się tak robić. Ślicznie Łucyjko machasz, jestem dumna z ciebie, dziewczyno, jesteś taka. No. Mm. Lucy wariowała, więc wypieków na twarzy dostała. Ale Lucy ma zadanie do zrobienia. Lucy, zostaw. Zadanie jest, tu są bombeczki, będziemy... <gasps> Co to było? Będziemy wieszać bombeczki na drzewko, które jest za nami. Trening przed ubieraniem choinki. Kilka tylko tych bombek, bo wiecie. I to takie malutkie z Pepco, nie tłukące, bo to z nimi to... W zeszłym roku Lucy nam potłukła bombeczki. Więc e, całe szczęście były w tej torbie z suwakiem z Ikea. I Lucy się nic nie stało, ale cały komplet poszedł. <laughs> No ale ważne, że, że, że jesteśmy razem. Reszta się nie liczy. Będziemy ubierać teraz bombeczki. Tak jak mówię, dzisiaj domowo, nigdzie nie jedziemy, odwołałam. I myślę, że też e, ludzie myślcie, co robicie, nie? Nie zarażajmy się wzajemnie. Bo potem niektórzy muszą siedzieć miesiącami w domu, nie? No i też u jednego katar, czy, czy kaszelek jakiś, a u drugiego już to pójdzie na grubo, więc mówię, my wolałyśmy zostać w domu, coś to, jest to, jest to coś dziwnego.
No Asia jest w dobrym stanie, bo naprawdę po tym nurofenie to po niej nie widać, że coś jej jest, więc, więc nie jest to może nic groźnego, ale tak na wszelki wypadek. My dzisiaj chyba już nie będziemy w ogóle wychodzić, jest minus siedem u nas, zimno. Pokazywałam Wam ten mój widok piękny z okna, naprawdę ta sosna jest obłędna, pięknie wygląda, jeszcze te szyszki gdzieniegdzie, no prawie jak w górach. <laughs> No, lecimy z robotą. Pa! Zrób pa. Pa. Ty jesteś mamusi pieściorzysko, to jest moje pieściorzysko. Robota jest do zrobienia. Lusia. Lucy jest niesamowita, słuchajcie. Dobra, robimy robotę, chodź. Będziemy wieszać bombki na drzewko. Tu na drzewko, gdzie tam? Zobacz, a tutaj na drzewku już wiszą nasze gwiazdki vintage. Proszę bardzo. Naprawdę są piękne, wyszły bardzo ładnie. Wybierz sobie bombeczkę. Jedną weź. Zachłanniaku, jedną rzecz weź. No ile bierzesz? Jedną. I teraz trzeba powiesić na drzewko. No, za sznureczek. No, ale to nie jest takie proste. Którą gałązkę? A może na tą gałązkę wyżej dawaj, no. Kalendarze. Ale musimy na coś posadzić Asię na razie. Asia usiądzie na chwilę tutaj. A Lusia pójdzie z mamą. Chodź, daj rączkę. Chodź do mnie. No chodź. Tu chodź, tu, tu, tu. Zobacz. Zajrzymy do pierwszego woreczka. Zajrzysz tam do pierwszego woreczka? Chodź. Zobaczymy, co tu jest w tym woreczku pierwszym. O, tutaj zobacz, odepniemy woreczek. I zobaczymy, tu jest jakaś kartka. Co to za kartka? Trzymaj. Woreczek przypniemy. Co tu Łucja ma za kartkę? Woreczek przypniemy. O. Uwaga, uwaga. O, masz, te spinacze to takie są słabe. Ale jak już woreczek jest otwarty, to będziemy go przypinać za żyłkę. O tak może. To znaczy, że woreczek jest otwarty. Co tu jest napisane na tej kartce? Uwaga, uwaga. Pierwszy dzień, pierwszego grudnia.
Prezent jest tam. Uwaga, słuchamy. Prezent jest tam, gdzie torby na zakupy. Gdzie u nas są torby na zakupy? W kuchni, obok stołu, w pudełku. Idziemy szukać? Tak? No to idziemy. Asia jedzie z nami, a my idziemy szukać. Chodź, idziemy szukać. No. Zwykła biała kartka i będziemy tutaj naklejać różne takie wycinki z wycinanek, nie? My mamy akurat holo dla lepszego efektu, ale spokojnie mogą być zwykłe wycinanki, czy nawet gazety. O, gazety. Właśnie, z, z gazet. Gazety, no cokolwiek, już ma jakiś mi pomysł <laughs> przemknął przez głowę. Nieważne. E, mogą być jakieś gazety, e, ścinki z innych wycinanek. No my mamy holo, też one nie są jakieś... E, no nie są nowe, nie? Ale właśnie dla lepszego efektu mamy te tutaj takie różne błyszczydełka. I będziemy przyklejać, a jak już sobie tak nalepimy, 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 nalepimy. <laughs> E, o nie, spadło. O, masz. Zaraz, zaraz to mi się... To tutaj mam szablon choinki, wycięłam go z, z kart pracy właśnie Harmonii. I potem sobie <laughs> na końcu nakleimy na kartkę ten szablon choinki. Będzie to coś jak witraż, nie? Tylko witraż kiedyś się robiło z bibuły. Właśnie może witraż jeszcze jakiś zrobimy. No, na razie zajmijmy się tym, nie? Bo ja już mam, wiecie, milion pomysłów na, na minutę. I potem nalepimy to na kartkę. Działamy. Zobaczymy, czy nam się to w ogóle uda. Tam, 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 tam.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel.
Łucja? Łobuz jesteś.
That away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la.
Hej, witajcie. Z tej strony witajcie. <laughs> E, tutaj są kółeczka nasze ulubione. Jest mata muzyczna. I są nasze torby, które dzisiaj dziewczyny dostały z kalendarza adwentowego. O, właśnie mata się włączyła. E, I w tych torbach są różne rzeczy e, o czterech kolorach. I w każdej torbie jest tyle samo rzeczy, tylko że są różne kolory. I będziemy po prostu chodzić i wkładać do tych kółeczek. Tak, Asia? A Łucyjka, czy ty będziesz wkładać, czy nie? Och! Zapał jest raz, dwa, trzy. Widzę, że zapał jest po prostu do pracy. Lusia? Czy jest ok, czy nie? Ok. Dajemy. Czy chcemy, czy nie chcemy, to robimy. Łobuz? Wyjmij, Lusia, paluszki z buzi, wyjmij. Wyjmij, bo będziesz miała brzydkie paluszki, wiesz? Chore rączki będziesz miała. Pokaż swoje chore rączki. Jakie ty masz chore rączki? No właśnie, chore rączki masz. Nie można paluszków w buzi, bo masz chore rączki potem. Dobrze? Okej? Jak to jest okej? Ślicznie pokazujesz. Pokaż jeszcze raz, okej?
Łobuś? Śpi jeszcze.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
Zaraz będzie huśtawka. Za chwilę. Lusia, nóżkę popraw. O, brawo! Bardzo ładnie. My już się będziemy z Wami żegnać. Dzisiejszy dzień taki bardzo domowy. Cały dzień byliśmy w domu. Ale najważniejsze, że Asiu już jest trochę lepiej, jest zadowolona i głodna. To już jest dobry znak. Asiu, nie zwalaj, nie wolno. Trochę sobie jeszcze poczytamy, potem mamy jeszcze małą robotę do zrobienia. Zobaczymy, czy nam się uda. Tutaj też jest taki e, kicia kocia, e, czekamy na święta. Zaraz Cię, kochanie, wezmę. I tu już też jest kalendarz adwentowy. E, to nabyłam w zeszłym roku. Też coś takiego innego, fajnego. Dziękujemy za dzisiaj. Dziękujemy, że byliście z nami. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia. Pa! Lusia chyba chce pomachać, tak? Ale musisz rączkę podnieść do góry, bo nie widać. No bardziej do góry. O tak, ślicznie, brawo. A drugą podniesiesz do góry też? Brawo, Łucja, jesteś supermenka. Łucja, jesteś okej. Pokażesz okej? Okej, no jasne. A jeszcze prześlisz buziaczka? Mm, ślicznie.
Ty jaka jesteś supermenka. Mm. Chcesz się przytulić? A, chodź tu, łobuzie. Będziemy czytać o śniegowym bałwanku. Poczytamy o śniegowym bałwanku. Gdzie te kopyto wywalasz? Gdzie? Nie można tak. Czytamy o śniegowym bałwanku? Nie, o kici koci, ale to jest, kochanie, kalendarz adwentowy.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.